Hello, cześć, siemano wszystkim, z tej strony Pitoras i dzisiaj wreszcie powrót, może nie powrót do omsi, ale wreszcie kolejny odcinek z omsi dwa i dzisiaj pojedziemy sobie po projekcie Dopiewo, a konkretnie wersja to jest beta, czyli od Węglina do Białego Potoku, czyli linia numer pięćdziesiąt pięć, jak zresztą widać na załączonym obrazku. Pojedziemy z Mercedesem, mimo że wiem, że są malowania inne, w sensie, że są malowania do innych autobusów, no to uznam, a zresztą pojedziemy Mercedesem, bo w sumie dawno nie było Mercedesa, więc uznałem, że taka opcja będzie oczywiście, myślę, że najlepsza, najbardziej, myślę, że odpowiednia. Zobaczymy sobie jeszcze tylko podpowiedzi oraz, oraz też również mm, te czerwone information, wiadomo o co chodzi. I z góry przepraszam od razu za wszelki katar, że mam trochę inny głos i tak dalej, ale niestety w związku z tym, że kurde ciągle są zmiany temperatury, raz jest ciepło, raz jest zimno, to niestety popadłem w lekkie przeziębienie, no i niestety jestem troszeczkę zakatarzony, ym, lekki mam kaszel niestety, więc bardzo mi przykro, ale będziecie musieli to jakoś przeżyć. Postaram się jakoś to w montażu e, <clears throat> obrobić tak, żebyś tam wam to jakoś nie przeszkadzało specjalnie. Dobrze, ja w tym czasie sobie przesunąłem e, czas, żeby mieć tą niecałą minutę do odjazdu. No i będziemy powoli sobie e, za chwilę ruszać w trasę. Najpierw pojedziemy sobie do Węglina, e, Węglin Kolonia bodajże. Tam taką pętelkę zrobimy, wrócimy z powrotem do Węglina i pojedziemy potem dalej w kierunku Białego Potoku. Dobrze, mamy godzinę już odjazdu, zamykamy drzwi i udajemy się w naszą magiczną podróż. Mam nadzieję, że wszystko się poprawnie nagrywa. Przynajmniej kamera się widzę, że nagrywa, widzowie też widzę, że się nagrywa, więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. I już jechałem po tej mapie, tak sobie wstępnie. Mm. Dobra, żeby kręcić. Mam nadzieję, że się zmieszczę. Mieści się, zmieści się, zmieści się, zmieści się.
Następny przystanek Węglin, skrzyżowanie. Przystanek na żądanie.
Powiem tak, pierwsze co mi się rzuciło w oczy, w oczy to po pierwsze zapowiedzi. No naprawdę, tak jak um, chwaliłem sobie zapowiedzi na Podmiejskiej, to tutaj mm, muzyka, może nie muzyka, ale lektor dla moich usz, uszów, naprawdę zajebiście wykonane zapowiedzi, bardzo profesjonalnie. I gong z R N G, ten nietypowy trochę, taki rzadko używany dosyć, więc naprawdę Bardzo duży plus. Innym dużym plusem jest sam fakt, że mapa jest bardzo dobrze zoptymalizowana. Ona naprawdę jest bardzo lekka, mimo że ona jest bardzo dobrze wykonana, bardzo szczegółowo przede wszystkim. Są, zostało to, są, kurde, nie, nie potrafię się wysłowić. Zadbano tutaj o pewne detale mm, i no po prostu takie smaczki fajne. I a mimo wszystko ta mapa jest naprawdę bardzo dobrze zoptymalizowana. Naprawdę stałe dwadzieścia pięć, stałe trzydzieści F P S tutaj jest, więc tutaj ciężko znaleźć, że, może nie znaleźć, ciężko tutaj jest o to, żeby mm, mapa miała w pewnym momencie jakieś czkawki. Ehm, więc tutaj naprawdę szacun, że to taki poziom, może nie tylko poziom, ale poziom, ale również o stan yy, optymal-, optymalizacji taki udało się osiągnąć, więc no naprawdę super, super. My tutaj czekamy, musimy wjechać na wprost sobie. No, tak się trochę już wypuścimy. Tu widzę, że już nikt nie jedzie. Dobra, jedziemy. Jeszcze z tej strony mamy. Dobra, tu jedzie coś. Co to jedzie? Skoda jedzie. Skodzinka. Dobra. Chyba nikomu nie wymusiłem przypadkiem. E, kolejną sprawą, jeśli chodzi o tą mapę, to ona według mnie wykonana jest jeszcze lepiej niż podmiejska. Przynajmniej ja takie mam wrażenie. Podmiejska... Na podmiejskim pewnych rzeczy brakowało po prostu. Brakowało mi... Mm, sobie nie wiem czego. Czegoś mi brakowało, tylko teraz nie pamiętam czego. Po prostu tu jest coś, czego tam nie ma. Więc to jest naprawdę duży, duży plus. Ta mapa przede wszystkim jest bardzo mapą spokojną. E, mimo że ma tylko jedną linię, to tą jedną linią się jedzie około dwadzieścia minut. E, co myślę, że jest dobre, bo linia nie jest ani za krótka, ani za długa, jest taka idealna. Tak, żeby sobie po-, pojeździć po prostu na... W, żeby mieć po prostu przyjemność z jazdy. Więc tutaj naprawdę szacun. Mankamentu właśnie, które zauważyłem, no to niestety autobus lubi nam skakać jak pojebany troszeczkę. E, bardzo, bardzo możliwe, że to jest związane z jakimiś dziwnymi nierównościami terenu. Oczywiście to nie jest jakaś specjalnie duża wada, ale no trochę mnie zaskoczyło, że takie skoki robimy. Więc tutaj prawdopodobnie albo te łaty niektóre są za wysoko, albo, e, teren nie jest idealnie równy, no i niestety wychodzi jak wychodzi. Ale jeśli chodzi o samo wykonanie, to jest naprawdę mm, mm, miód, miód malina po prostu, nie? No naprawdę mm, jestem y, zauroczony wręcz tą mapą. Jest y, bardzo dobra i jest, y, wręcz popadłem w leciutką zazdrość, bo jest jeszcze lepiej wykonana Jest po prostu lepsza od, mojej, od moich piekar, niestety. Niestety, niestety, zależy jak to interpretować. Um... <clears throat> Niestety, niestety, ale no jest trochę lepsza od tych moich piekar. Um... Weszli, weszli, dobra. I czy pie... co właśnie, co do piekar, bo jak już mm, zacząłem wspominać o tych piekarach, to warto by było dokończyć, co ja o tych piekarach myślę.
Następny przystanek Węglin, Kolonia.
No, przystanek mi wyskoczył.
Następny przystanek Węglin, Skrzyżowanie. Przystanek na żądanie.
No. E, co do piekar. Mm, nowa wersja, która u mnie leży na dysku, nie, nic nie robiona praktycznie od miesiąca ponad. E, był plan taki, żeby nie wydawać tego, jeśli wydawać, to tylko wydawać tym, które, osobom, które do, dadzą dotację. Ostatecznie chyba z tego pomysłu po prostu zrezygnowałem, bo nie jest to w stosunku, myślę, że fair jednak. Mm. Ale jedno wam powiem. Chciałem wydać dzisiaj, ale jak w, w sensie dzisiaj, dzisiaj w sensie takim, że e, z tym odcinkiem, ale tego nie zrobię. Zrobię troszeczkę to inaczej. Z racji tego, że, że Dopiewo jest tak dobrze zoptymalizowane, mimo że jest tak dobrze wykonane, to jest tak dobrze zoptymalizowane, że uznałem, że yy, trochę powalczę z tymi swoimi piekarami jeszcze, postaram się je zoptymalizować na tyle, na ile tylko będę potrafić na jak, jak najlepiej, bo wiem, że tam optymalizacja w pewnych miejscach po prostu leży i nie mam bladego pojęcia, dlaczego leży, mimo że się starałem, naprawdę tam się starałem wykonywa-, wykonać to jak najlepiej, to no niestety no nie działczy tak, jak powinno działczyć. Czemu to pięć pięć jedzie? Nie wiem. Hmm. Dobra, wepchnę się, czy nie zdążę? Nie zdążę. E, więc postaram się jakoś... Nie, to Seicento jedzie. Dobra, teraz. Więc tak jak mówię, powalczę trochę z tamtą mapą, mimo że ja już nie chciałem wracać do edytora jakoś specjalnie, to powalczę jeszcze z tą mapą. Postaram się, żeby...
Postaram się, żeby tamta mapa miała te dwadzieścia trzydzieści klatek ciągle, no bo kurde, no tu jest więcej na, na, naładowane obiektów, a działa to lepiej, więc... A ta, na tamtej mapie faktycznie są pustki jakoś, w cudzysłowie powiedzmy.
Następny przystanek Węglin.
No i kurde, no to nie jest fajne, że to nie działa tak dobrze, nie? Więc... Więc uznałem, że, że po prostu e, taka decyzja będzie najlepsza. Trochę to z tą mapą powalczę. Teraz ko- jutro kończę, ko- jutro, czyli w piątek kończę szkołę.
Jak on jeździ?
Cicho tam! Ja nic nie robię.
E, no panie, co pan?
Gówno!
Ziemniaki pan wiezie.
Nie, nie ziemi, nie wiozę. Stój. A tutaj już trochę mniej klatek mamy, ale to zobaczymy. Wszystko poza nagraniami, wszystko spoko, więc to jest...
Witam.
Wiecie. Mimo że są busy ruchome, ale tam busy te ruchome to zjadają tyle co nic. I tam siadają, siadają. Tam tak trochę ślamazarnie widzę. No i tutaj mi się na tej mapie to podoba, że tu jest... Mimo mapy, że jest mapa fikcyjna, z tego co pamiętam, to miasto jest wykonane tak...
Następny przystanek Węglin, Szkoła.
E, jest wykonane dokładnie tak, jakby było wzorowane albo na jakimś mieście, albo po prostu autor ma bardzo dobrą wyobraźnię i wie, jak tworzyć miasta. No niestety mi, ja, te, ja takiej umiejętności niestety nie posiadam, dlatego na Piekarach nie ma za bardzo miasta. A jeśli jest miasto, to Piechcin cały, no to, to niestety jest tak wykonane, a nie inaczej. Więc no, o, tam się coś nie chciał wczytać. Chciałem. Więc tutaj na pewno dużym plusem mapy jest to, że tutaj jest zarówno mapa miejska, jak i podmiejska. Miejsko-podmiejska jest, o.
Następny przystanek Węglin, dworzec P K P.
Więc tutaj jest, myślę, że jak najlepszy atut. Rzeka Potok, czy ja dobrze widziałem? Nie wiem, bardzo możliwe. O, przejazd otwarty, nie będę musiał stać, bo jak się jedzie o godzinie dwunastej, to wtedy się zamyka przejazd kolejowy. Taka ciekawostka. Więc pociągi jeżdżą. A i no we mnie wiedziesz. No, ale najechałem na krawężnik. Tu jest trochę ciasno.
Tak nie lubię tędy jeździć. To jest y, jedyne miejsce, nie, jedno z dwóch miejsc na tej mapie, y, gdzie, których nie lubię po prostu, bo jest ciasno i tutaj myślę, że idealnym autobusem by był albo autobus przegubowy, bo to autobus przegubowy by się spokojnie zmieścił na lajcie, nie byłoby jakiegoś większego problemu, albo dziesięciometrowy, czyli na przykład Citaro K.
Jak on jeździ?
No, tak to mamy naprawdę bardzo fajną mapę wykonaną, bardzo mi się ona podoba. Jak najbardziej ona ląduje jakby w, w moich rekomendacjach, bo jest naprawdę bardzo dobrze, bardzo profesjonalnie wykonana i szacun dla autora mapy, nie pamiętam teraz niku, więc naprawdę bardzo przepraszam, najwyżej to gdzieś dorzucę w tym momencie e, na nick po prostu, ale naprawdę wielkie brawa. To był Kasper, ale nie, nie pamiętam, nie chcę gdybać, bo nie chcę przekręcać.
Następny przystanek Węglin, Wrocławska.
Więc ym, szacun, naprawdę bardzo dobrze dobranym obiekt. Tutaj nie widać, że nic nie zostało poddane przypadkowi. Yy, widać, że naprawdę autor się postarał, żeby wszelkie detale, szczegóły były odpowiednio dobrane. Fajnie, bardzo fajnie. Zaraz Wam pokażę jeszcze inną rzecz. Nie wiem, czy ona tu już, tu już będzie. Bardzo możliwe, że ona już tutaj będzie. Która mi się akurat nie podoba. Znaczy, ona jest dobra, ona jest dobra, ale mogłaby być troszeczkę lepiej wykonana. Mm. A chodzi konkretnie o jakby takie spowalniacze, yy, spowolnienie jakby na drodze.
Następny przystanek Stare Pole. Przystanek na żądanie.
No, tak jakby spowalniacze, takie wysepki specjalnie dorobione. Czyli tutaj takie coś mamy. Tutaj takie coś. Yy, to jest dobry, fajny pomysł, ale mogłoby być trochę lepiej wykonane, bo kurde, nigdzie na drogach raczej nie znajdziemy aż taki yy, jakby yy, takiego, tak jakby napierdzielangu, że napierdzielangu, no nie wiem, takiego nagłego odskoku, jadąc na przykład siedemdziesiąt na godzinę, nagle mamy się zatrzymać do trzydziestu, tuż przed tym. No to normalnie na drodze byśmy tego możliwe, że nie zrobili. Ale co mi się na tej mapie podoba? Wzniesienia. Tutaj jest to po prostu bardzo fajnie wykonane po łuku. Szkoda, że ja o tym nie pomyślałem na swojej mapie, żeby po łuku wzniesienia zrobić. Pola są bardzo fajnie, naturalnie, też poznaszane backdropy też są bardzo fajnie wykonane. Widać, że on, bardzo fajnie one zostały dobrane. Mm, się nie wyróżniają jakoś specjalnie. Nie, jak wprawne oko dopiero zauważy, że to jest backdrop, a nie dalsza część gry, bo, nie, bo ja na początku myślałem, że to jest dalsza część gry. Potem jak się wpatrzyłem, to się okazuje, że to jest backdrop, tak jak tam na przykład dalej ma, widzimy, tam jest backdrop.
Albo i nie, to jest backdrop. Nie wiem. Ale tutaj backdropy są naprawdę dobrze wykonane. Ale jeśli chodzi o taką trasę a la P K S-ową, to jest naprawdę zajebiście. <clears throat> Można tutaj pocisnąć trochę autobus i naprawdę bardzo fajny, bardzo klimatyczna mapa. Bardzo fajnie dobrane obiekty. Wszystko do siebie po prostu tutaj pasuje i tutaj nic nie zostało poddane przypadkowi. A jeśli zostało, to... Na, na żądanie to możemy jechać dalej, bo tak nie, nikt nie wysiada. No. Tej przejście dla pieszych działają? O kurde! No to tutaj to już widzę naprawdę, brawo, bo rzadko które przejście dla pieszych działa na mapie, w sensie zostało, jest, zostaje zrobione, bo na mojej mapie na przykład nie ma przejścia dla pieszych. Więc tutaj naprawdę szacun w takim razie, że zostały zrobione kostki skrzyżowań też na przejście dla pieszych. Szanuję. O, tamto fajnie mi się podoba, takie silosy. Bardzo fajnie, bardzo klimatyczne, takie w oddali pokazane, albo ta droga. Mm, no po prostu typowo drogi na Pomorzu, typowe drogi na Pomorzu, jak się jedzie nad morze, naprawdę. pięćdziesiąt od to do osiemdziesiąt. Jestem typowym Zbyszkiem dzisiaj, więc tutaj <laughs> proszę mi wybaczyć. Ale naprawdę typowe drogi, to są typowe drogi na Pomorzu, typowy klimat jak na, na wojewódzkie, w województwie pomorskim, zachodniopomorskim. Naprawdę. Kurde, zakochałem się w tej mapie. No, że, no, że nie, to zbyt mocne słowo jednak.
Następny przystanek Łagodno, Staw.
Oj, teraz to wyhamuj.
Przystanek na żądanie.
No i to nie jest dobre, bo to trzeba się namachać tą kierownicą. No w rzeczywistości to raczej aż tak ostrych by nie zrobi, by, by nikt nie robił. I zatoczki autobusowe, bo są nagle też takie pff, zrobione. No dobra, u mnie na mapie też takie są. Mm. Tylko u mnie na mapie chyba jest, nawet jeszcze bym powiedział, że jeszcze gorzej. To jest na żądanie, nie wiem, czy ktoś wysiadł, wysiadał tam ktoś. Już odruchowo na żądania wjeżdżam. Hmm. No, studzienki kanalizacyjne też są dorobione. Teraz zauważyłem dopiero. Bardzo dobrze wykonana mapa.
Następny przystanek Łagodno.
Naprawdę. Moje, moja mapa po prostu przy tym się chowa. Moje projekty wszelkie się przy tym chowają po prostu. One są tak dobre. To, ta mapa, proszę się, ta mapa jest tak dobra. Tą, ten kierunek włączyć.
No, tu mamy zwykły przystanek dopiero. No i tak najechałem! O, fucking beaten. <clears throat> No a ruch tutaj też nie jest jakoś specjalnie duży, więc też jest na plus. Jest yy, idealny, myślę. Idealnie dobrany ruch drogowy, idealnie wyproporcjonowany? Jakoś tak to mogę powiedzieć. Bardzo możliwe. Mm. Mućki. Jej.
Następny przystanek Biały Potok, Osiedle.
Więc tak jak mówiłem, <sighs> piękna mapa. Po prostu super. I ta mapa, właśnie ten projekt spowodował, że piekary na pewno nie będą lepsze od tego. To na pewno. Ale na pewno postaram się je na tyle poprawić w tej nowej wersji, żeby chociaż optymalizacja nie leżała. Bo kurde tutaj, no patrzcie to, no kurde, to tam, tam w mieście praktycznie nic nie lagowało, a tutaj no co, tutaj, tu, tutaj nic nie, tutaj nic nie laguje. Nawet w mieście prawie jakoś specjalnie nie lagowało. A u mnie co? U mnie jest tragedia. Patrząc na to, to u mnie jest tragedia po prostu. Więc yy, tutaj naprawdę super. Super to wygląda. Ewentualnie jeszcze teraz tak patrząc, i myślę, teraz dopiero widzę, że to jest, że to jest dobry pomysł, żeby pokombinować nad trawami po bokach u siebie na mapie, bo tutaj jest naprawdę tutaj fajnie dobrane wszystko. Te, te trawy między drogą a polem są bardzo dobrze dobrane, bardzo fajnie są wymieszane i to bym musiał u siebie na, u, u siebie na mapie też bym musiał nad tym popracować, żeby to też jakoś fajnie, profesjonalnie powiedzmy, że wyglądało. Ehm... <clears throat> I zmniejszyć ilość drzew, bo tam mam za dużo tych drzew nawalone chyba. Więc tutaj też tam trzeba będzie pogrzebać trochę przy tym. No tutaj można było spokojnie wyhamować, bo jakoś nie zapierdzielałem jak idiota. Polonezik stoi sobie elegancko. <clears throat> Seicento straż, straż pożarna. A co tam? <clears throat> No. I klimat jest. Klimat jest duży, naprawdę fajny. Dobra, mamy Biały Potok osiedle. Przedostatni przystanek, jeśli dobrze pamiętam. Nie wiem, czy w czasie tego filmu będzie tablica R N G, którą kiedyś stosowałem. Zobaczymy, będę się starał, żeby ją tutaj wstawić. Eee... <clears throat> Będę się starał, żeby ją tutaj właśnie wstawić do gry i zobaczymy, bo ja nie wiem, czy będzie mi się chciało ją specjalnie nagrywać znowu. Więc jeśli, więc jeśli jej nie ma, to o, nie chciałbym się jej nagrywać, a jeśli jest, no to jest. Proste. A jeśli os- osoby, które pytają się ciągle, skąd mam tą tablicę, jak ją tą, tą tablicę robiłem, no to proszę bardzo.
Następny przystanek Biały Potok.
Link macie w opisie do tablicy, R, do symulatora R N G, R, symulatora tablic R N G, R N G, jak to woli. I um, stamtąd, i tamta tablica po prostu jest jakby nagrywana i potem wrzucona na film. To jest tablica oczywiście mojego autorstwa, sam ją zrobiłem i postaram się w najbliższym czasie zrobić też piksela w ramach jakby mojego przygotowania do egzaminu E czternaście, więc to tyle. Zakończyliśmy kurs, mieliśmy same okejki, więc bardzo fajnie zajebioza była. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał i mam nadzieję, że nie będzie znowu jakiejś takiej specjalnie długiej przerwy na tym kanale. Będzie powiedzmy, że jakaś regularność, mniej więcej może odcinek raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, powiedzmy, że jakoś tak te, te odcinki z O M S I by się pojawiały tutaj u mnie. A tymczasem dziękuję za uwagę, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!